Witam Was bardzo serdecznie w kolejnych lorowych pogadankach z uniwersum Warhammera 40K, a w szczególności Herezji Horusa, moi drodzy. Oj, dawno, dawno nie było, zdaję sobie sprawę i może na początku kilka spraw, powiedzmy, organizacyjnych. Jeżeli chciałbyś lub chciałabyś przejść od razu do materiału, to prawdopodobnie wstawię timestampa, abyś mógł bądź mogła ruszyć od razu do lorowych pogadanek, a na początek kilka tutaj dygresji. Po pierwsze, nie było mi tak długo, ponieważ no niestety z racji tego, że czytam też książki pomiędzy Herezją Horusa i się troszeczkę zeszło, niestety wziąłem dosyć obszerną księgę i plus brak czasu, no niestety trochę wyszło tak jak wyszło, to raz. Po drugie, moi drodzy, jeśli chodzi o dostępność Herezji Horusa, no to robi się mały problem, bo teraz mam Mechanicum, które no czytam i jestem już w połowie, więc spokojnie nadrabiamy to. Mam również Z dziejów herezji, to jest kolejny tom, bodajże 11, to jest zbiór opowiadań, jak najbardziej dostępne. Natomiast jeśli chodzi o następne tomy, robi się problem i każdy z Was, który chciałby uzupełnić Herezję Horusa, w pewnym momencie zderzy się ze ścianą po prostu z brakiem towaru. Akurat jeśli chodzi z dziejów Horusa, udało mi się kupić używaną książkę w całkiem niezłym stanie, praktycznie nówka i w rozsądnej cenie. Ale na przykład jak chciałem kupić kolejny tom, jeszcze kolejny, pod tytułem Tysiąc Synów, no to wyobraźcie sobie, że znalazłem wyłącznie jedną ofertę i to w cenie 908 zł. 908 zł. No, z całym moim szacunkiem do, powiedzmy, uniwersum Warhammera 40K, no ja nie dam prawie 1000 zł za książkę. Jednakże, będąc na grupie Warhammer 40K na Facebooku, tak się składa, że ten temat był poruszony. I odpowiedział tam przedstawiciel strony Copernicus, bodajże powiedzmy firmy, która ma prawa do sprzedawania Herezji Horusa na terenie Polski. I według tych słów dodruk Herezji Horusa ma się odbyć pod koniec lutego. Ile w tym jest prawdy? Ciężko stwierdzić. No teoretycznie była to odpowiedź z oficjalnego konta tutaj jakby firmy Copernicus, więc raczej jest to pewne, ale które konkretnie tomy będą dodrukowane, czy to będzie, nie wiem, początek, środek i tak dalej, bo przecież wiecie, no Herezja Horusa to składa się przynajmniej, jeśli mnie pamięć nie myli, z 44 tomów, także wiecie, no całkiem sporo tego jest. No mam nadzieję, że te powiedzmy początkowe i w środku będą dodrukowane, ponieważ te najnowsze z tego co widziałem są dostępne przynajmniej na tej stronie w powiedzmy takich no, rozsądnych cenach, tak typu 45 zł, a nie prawie 1000. No nie oszukujmy się, to jest trochę popierdolone, żeby tyle wydawać. No, także taka jest sytuacja, więc jeżeli planowałeś bądź planowałaś kupić, to na razie się jeszcze wstrzymaj, bo jest duża szansa na to, że będzie dodruk i po prostu kupisz taniej, nie? Dobra, ale przechodzimy, moi drodzy, do tematu, mianowicie zdradzić imperatora? Co proponujesz? Dobrze, moi drodzy, zacznijmy od tego, od w ogóle genezy, jak to się stało, że Mechanicum, czyli dosyć ważna frakcja w uniwersum Warhammera 40K, podzieliła się w zasadzie na zwolenników Horusa i zwolenników Imperatora.
I musimy się cofnąć tutaj do książki bodajże Fałszywi Bogowie, gdzie Horus już będąc, powiedzmy, a może to było Galaktyka w płomieniach, być może jedno albo drugie. W każdym razie, kiedy już Horus wyszedł ze świątyni Dawina i zaczął, powiedzmy, podążać ku ścieżce chaosu, no to w pewnym momencie miał przedstawioną ofertę ze strony Osnowy, którą ostatecznie przyjął. W jego obecności był również niejaki Regulus. Jest to akurat adept Mechanicum, który mu towarzyszył w ramach 660. Tutaj trzeciej ekspedycji, znaczy 63. ekspedycji. Także był tam i zgodził się na to, aby przedstawić ofertę Horusa. Ale właśnie, jaka była oferta Horusa? Czym właśnie, powiedzmy, chciał zachęcić Mechanicum, żeby stanęli po jego stronie? Bo to, że muszą stanąć po jego stronie, to doskonale sobie zdawał sprawę jako strateg, gdyż Mechanicum jako Mechanicum, w sensie kapłani Marsa i te wszystkie kuźnie, które tam się znajdują, produkowały w pizdu uzbrojenia, po prostu od, powiedzmy, pistoletów boltowych, potężne okręty. Zresztą w poprzedniej książce mieliście okazję zobaczyć chociażby projekt Mechanicum Wściekła Otchłań, który, no, co by nie mówić o samej książce, to jednak statek, a raczej okręt wojenny był potężny i wielozadaniowy. I gdyby miał taką flotę, no to zakładam, że w zasadzie mógłby roznieść w pył każdego wroga. Ale to jest tylko taka dygresja. Mianowicie, jeszcze w poprzednich materiałach, już to był początek w ogóle serii lorowych pogadanek, była sytuacja, że Horus prowadził wojnę z technokracją, z którą chciał, powiedzmy, no, powiedzmy w miarę, chociaż nie, to nie jest, z technokracją to już była typowo wojna. Co się stało takiego, że technokraci mieli coś, co zainteresowało Mechanicum? Mieli otóż, moi drodzy, bodajże standardowe szablony konstrukcyjne. SSK, będziemy mówić SSK, żeby łatwiej zapamiętać. Czym te szablony były? No to były no, raczej maszyna oraz te same schematy, to powiedzmy urządzenia pochodzące jeszcze z mrocznej ery technologii w świcie, powiedzmy, eksploracji ludzi w kosmos i one zawierały mnóstwo potężnych danych, w sensie wszelakich zapomnianych wynalazków, począwszy od, podejrzewam, rolnictwa, a kończąc na właśnie sztuce wojennej. Były to banki danych wyjątkowo cenne dla każdego, kto może z nich skorzystać, a jakby nie patrzeć, Mechanicum jest do tego zdolne i dostał akurat dwa takie szablony, ponieważ sama maszyna, z tego co pamiętam, została zniszczona przez technokratów. Więc to jest jedna rzecz, którą Horus dał, moi drodzy, tutaj Regulusowi w ramach prezentu, ale druga prawdopodobnie była jeszcze cenniejsza. Otóż tak się składa, że na Marsie była pewna krypta. Krypta, która była zamknięta przez blisko 1000 lat. I ta krypta nazywała się kryptą Moraveka, jeśli mnie pamięć nie myli. I moi drodzy, to jest akurat na swój sposób ciekawe, ponieważ Ta krypta była zamknięta przez 1000 lat, ponieważ nie było kodu, który mógłby otworzyć ową kryptę, bo prawdopodobnie wszyscy adepci Mechanicum już dawno by to otworzyli. Ale, no właśnie, sytuacja, musimy się troszeczkę cofnąć jeszcze i <laughs> uwaga, Imperator przybył na Marsa, nie? Powiedzmy, że został przypieczętowany pokój między Imperium a właśnie Marsem, ponieważ to oni nie byli razem od początku, nie, nie. Tutaj właśnie jakby Imperator przybył i połączył jakby te dwie, a raczej no powstał sojusz, nie? Marsa i Terry. Tylko że tam była jedna sytuacja, mianowicie Imperator doskonale zdawał sobie sprawę, gdzie znajduje się ta krypta i tam ruszył wraz z głównym konstruktorem, Kelbor-Halem, jeśli mi pamięć się myli. Jakby szefem tutaj wszystkich kapłanów, adeptów i także legionów na dobrą sprawę, jeśli mi pamięć się myli, Marsa. Ruszyli do Moraveka i on, w sensie Kelbor-Hal, miał nadzieję, że zostanie otwarte. Wiecie, on już się cały normalnie, mimo że w zasadzie niewiele z człowieka z niego zostało, był bardziej maszyną, ale nawet te resztki człowieczeństwa się cieszyły, że tak, otworzymy to. No jednak okazało się, że imperator zapieczętował ową kryptę i nakazał totalny brak otwierania tej krypty. Nie wolno jej otwierać. Jeżeli spróbujecie ją otworzyć i jakimś cudem uda wam się to zrobić, to przymierze między Marsem a Terrą zostanie zerwane. No Kelbor-Hal za bardzo nie miał jak negocjować w tym przypadku i ostatecznie się zgodził. Jednakże Horus, posiadając powiedzmy wiedzę także akurat taką, przekazał owe kody Regulusowi, który potem przedstawił to Kelbor-Halowi oraz jego stronnikom, ponieważ akurat już wtedy na Marsie tworzyły się stronnictwa powiedzmy pro-horusowe oraz pro-imperialne. I tak się stało, nie? W sensie ta krypta została otwarta. Zgodzili się jak najbardziej i to przypieczętowało na dobrą sprawę podział i wojnę między powiedzmy lojalistami Imperium oraz właśnie stronnikami Horusa. Te dwie rzeczy sprawiły, że w zasadzie adepci Mechanicum stwierdzili, że chuj, damy radę, wszystko będzie git, bo no wiecie, wiedza jest potęgą, zresztą nie bez powodu. Na okładce Mechanicum macie coś takiego. Haha, wiedza jest potęgą, więc... Ale nie wiedzą, że nie każda wiedza jest warta dotykania. No i tak się składa, że akurat w przypadku krypty Moraveka, który notabene był nazywany czarnoksiężnikiem, no, skrywała powiedzmy sekrety, które wykraczały poza logiczne myślenie adeptów Mechanicum. Więc tak to wyszło, ale pamiętajcie, że to jest kwestia, która przypieczętowała na dobrą sprawę zdradę Imperium, zdradę Imperatora, natomiast wcześniej, co ciekawe, docierali już inni agenci Horusa, co jest na swój sposób ciekawe i niekonsekwentne, bo właśnie w bodajże Galaktyka w płomieniach, Horus wysyła Regulusa, żeby ten przekonał Mechanicum. Jednakże w samym Mechanicum okazuje się, że już pewni agenci, pewne wiadomości docierały już do Mechanicum, co po czym można to wnioskować? Ano po tym, że kiedy Horus zaczął już działać pod kątem, powiedzmy, herezji, zdrady, właśnie stronnicy Horusa otrzymywali w pierwszej kolejności dostawy, wiecie, amunicji, uzbrojenia i tak dalej, podczas gdy przeciwnicy Horusa, albo przynajmniej neutralni, jakby nie zgłaszający poparcia ani jednej, ani drugiej stronie, no tego wsparcia albo nie dostawali, albo dostawali z zajebiście wielkim opóźnieniem. Więc sami rozumiecie, że to jest pewna niekonsekwencja. Jestem ciekawy, może jak to będzie wytłumaczone, ale tutaj już złapałem, powiedzmy, twórców Warhammera na pewnej nieścisłości, ponieważ no, wydawało się, a przynajmniej tak kreowali historię, że to jednak Regulus był tym pierwszym wysłannikiem Horusa na Marsa w ramach propozycji, a nie jakby inni nienazwani wysłannicy. Ale to jest już, powiedzmy, drobiazg, choć warto o tym wspomnieć. Dobrze, moi drodzy, następne materiały będą się pojawiać już regularnie. Mam nadzieję, że nie będzie większych tutaj przerw. Dajcie znać, co o tym sądzicie, czy ta, powiedzmy, wiedza, która została przekazana przez Horusa poprzez ręce mechaniczne Regulusa do, powiedzmy, głównego konstruktora, była warta zdrady Imperium, czy nie była? Powiedzmy, czarne płaszcze mają rację, czy czerwone płaszcze? Dodam tylko, że czarne są po stronie Horusa, a czerwone po stronie, powiedzmy, Imperatora. I tak na koniec, moi drodzy, zapomniałem w ogóle tej tradycji, więc robię dogrywkę. Słowem na koniec, a raczej sentencją być może na koniec tego odcinka, niech będą bazy danych. Tak, wpiszcie bazy danych w komentarzach. Trzymajcie się jeszcze raz i na razie.